Stowarzyszenie Bochniaków i Miłośników Ziemi Bocheńskiej, jak już pani Maria wspomniała, wydaje, wydało książkę Ucieczka rotmistrza Witolda Pileckiego z K L Auschwitz do Bochni i Wiśnicza. Jest razem z nami pan Kobiela. Panie Adamie, bardzo serdecznie zapraszamy do nas. Witamy pięknie. Przepraszam, panie Stanisławie, zapraszam serdecznie do mikrofonu i proszę nam coś zdradzić o tej książce.
Dzień dobry. Wszyscy Państwo wiecie, że dzisiejsza uroczystość to uczczenie pamięci siedemdziesiątej piątej rocznicy ucieczki rotmistrza Witolda Pileckiego z obozu, niemieckiego obozu koncentracyjnego Auschwitz do Bochni i do Wiśnicza. I, I trzeba powiedzieć, że w wielu publikacjach naukowych ten wątek jakoś był szczególnie pomijany. Mówi się, że uciekł z obozu koncentracyjnego, uciekł do, gdzieś tutaj koło Krakowa i następnie do, przedostał się do Wiśnicza. A przecież ten właśnie ok, ten moment jest szczególnie ważny, jest wprawdzie epizodem w życiu rotmistrza Pileckiego, ale jest szczególnie ważny. Szczególnie ważny dlatego, że jest to pewien etap, ostatni etap zadania bojowego, którego podjął się rotmistrz Witold Pilecki, dostania się do obozu koncentracyjnego, rozpoznania warunków skali zbrodni popełnianych w tym obozie koncentracyjnym i następnie powiadomienia świata, wolnego świata o skali tych zbrodni i scementowania obozowej konspiracji, która tam działała. Okazało się, że w obozie potrafił dokonać tak mocnego scementowania tej organizacji, że do dnia ucieczki ta organizacja konspiracyjna nie została wykryta. No i następnie mamy moment ucieczki, moment, kiedy w dramatycznych okolicznościach uciekinierzy, trzech uciekinierów wydostaje się z obozu i ucieka. Pytanie, dlaczego uciekają w kierunku Bochni? Dlaczego uciekają do Wiśnicza? Kto im tutaj pomagał? Czy cała organizacja konspiracyjna, czy jakieś konkretne osoby? No i jak dalej to ta ucieczka przebiegała? A więc mamy tutaj pokazany cały szereg bardzo ciekawych, brawurowych, wręcz sensacyjnych okoliczności, które spowodowały, że rotmistrz Pilecki tutaj się znalazł. No i myślę, że trzeba powiedzieć, bo nie będę Państwu opowiadał całej książki, ale trzeba powiedzieć, że ta książka i to, co tam zawarliśmy, pokazuje skalę odwagi, siłę od tego przedsięwzięcia, determinacji rotmistrza, aby dotrzeć do świata wolnego, dotrzeć do Wiśnicza i tutaj opracować raporty, które stanowiły podstawę pokazania tej właśnie zbrodni, yy, która tam się dokonywała. Yy, Zachodzi pytanie, dlaczego rotmistrz Pilecki nie przeniósł się od razu, nie wyjechał do Warszawy? W Wiśniczu mógł zatrzymać się jeden czy dwa dni, a tymczasem przebywał aż cztery miesiące. Myślę, że ta książka właśnie na te pytania wszystkie odpowiada. Książka pokazuje także, proszę Państwa, skalę tego wielkiego przedsięwzięcia, jakim było Polskie Państwo Podziemne. To była struktura bardzo silna, bardzo zorganizowana. Była to, jak wiemy, największe państwo podziemne Europy w czasie okupacji niemieckiej, nie, nie, okupacji niemieckiej Europy. I myślę, że tutaj poznamy te wszystkie powiązania, te wszystkie kontakty, które sprawiły, że, że bez żadnych przeszkód, bez żadnych trudności, bez żadnych zagrożeń rotmistrz Pilecki, jego dwaj koledzy, Jan Redzej i Edward Ciesielski, mogli tutaj przez tyle miesięcy przebywać, a następnie sporządzić raporty, tak zwane raporty Witolda, i przedostać się do Warszawy i zgłosić je, przekazać te materiały do Komendy Głównej Związku Walki Zbrojnej Armii Krajowej. Dziękuję bardzo, zapraszam Państwa. Na zamku będzie możliwość prezentacji, ewentualnie nabycia tej, tejże książeczki. Dziękuję.